Moja historia wygląda następująco. Problemy zaczęły się u mnie w liceum, ale ja wtedy w ogóle nie, nie myślałam na temat transseksualizmu czy zmiany płci. Bo miałam żal, że mama, która tak bardzo mnie dobrze oceniała, nagle się ode mnie odwróciła i uznała, że, że ja już nie potrzebuję tej uwagi. I zaczęłam się włóczyć po mieście. Po jakimś czasie trafiłam w złe środowisko. Zastanawiałam się wtedy nad tym, co zrobić, żeby ludzie, zwłaszcza mężczyźni, nie traktowali mnie przez pryzmat tego, że jestem kobietą, żeby nie widzieli we mnie osoby, którą można seksualnie wykorzystać, czy nawet robić jakieś uwagi na temat urody. I zaczęłam wpisywać frazy typu: nie chcę być traktowana jak kobieta, chciałabym być traktowana neutralnie, albo jak, jak są traktowani chłopcy. Kiedy ja tam się zarejestrowałam z ciekawości na początku, ponieważ to forum często mi się pojawiało w wynikach, no to tam dzieliłam się po, po kawałku swoją historią i często inni użytkownicy twierdzili, że oni mieli podobnie. Jeżeli ja nie lubię tej, tej żeńskiej roli w społeczeństwie, to może oznaczać, że jestem trans, no ale nie podobało mi się to, że ludzie zaczęli mnie traktować jak dziecko i zaczęłam się zastanawiać nad hormonami. To była wtedy ta decyzja, że no skoro dobrze mi jest w tej roli na daną chwilę, no to może powinnam jednak pójść w te hormony. I do tego już była potrzebna diagnoza, bo ja kiedyś zawsze myślałam, że transseksualizm to jest coś bardzo rzadkiego, no tak, tak to było wtedy, nie? I że zdobycie takiej diagnozy polega na naprawdę jakimś bardzo szczegółowym przebadaniu danej osoby, być może na jakichś cechach fizycznych, które wychodzą w badaniach laboratoryjnych. Natomiast nigdy nie pomyślałam o tym, że wystarczy udać się do wybranego psychologa czy psychiatry i on takie zaświadczenie wystawi po jednej wizycie. Jednocześnie czułam jakąś taką, no, satysfakcję, że wtedy tak, że niszczę ten swój wizerunek kobiecy, że robię coś wbrew woli matki, bo matka, kiedy się w międzyczasie dowiedziała o tym, była przeciwna. Mój ojciec, nie wiedząc, nie rozumiejąc tego, jakie to jest straszne, chciał mnie wspierać, bo on uważał, że jeżeli faktycznie to mi ma dać szczęście, a tak mówili też lekarze, również do moich rodziców, pomimo że ja byłam dorosła, ale moja mama drążyła temat i lekarz powiedział, że tranzycja da szczęście. Ja zerwałam z ostatnim chłopakiem, no i później tam doszło do tego zamknięcia i od tego czasu zaczęły się te prawdziwe problemy z identyfikowaniem się jako osoba trans. To wszystko zostało zignorowane przez, i przez lekarzy, i przez sędziego, i przez biegłych nawet.
Człowiek jest wtedy zapatrzony tylko w, w, w realizację tranzycji i, i chce bardzo szybko realizować konkretne kroki. Jest całkowicie obojętny na głosy rozsądku, które idą od rodziców. Środowisko nawet twierdzi, że rodzice, którzy nie wspierają swojego dziecka w tranzycji, szkodzą mu i że należy się od takich rodziców odcinać. No i y, zdecydowałam się na tą mastektomię nieszczęsną. Ja wtedy ucinałam temat, w ogóle nie chciałam mieć y, do czynienia z moją mamą, czego dzisiaj strasznie żałuję. I zaczęłam zastanawiać się, co zrobić, żeby jeśli już muszę brać te hormony, nie brać ich tak dużo. I wtedy po długich bataliach ze samo, sama ze sobą i po długim pytaniu się, czy ta histerektomia jest faktycznie bezpieczna, zdecydowałam się na nią, pomimo że nigdy jej nie chciałam, ale osoby z forum deklarowały, że te, które były po histerektomii, że biorą bardzo, jakby dużo rzadziej testosteron niż wcześniej, bo po przeprowadzce decyzja o detranzycji bardzo szybko przyspieszyła i, i ja naprawdę na poważnie zaczęłam już po prostu odkrywać przyjemność w tym, że ludzie mnie widzą znowu jak kobietę. Ja zadzwoniłam do osoby, która zajmowała się grupami wsparcia dla osób uważających się za transpłciowe i zapytałam ją, jak przeprowadzić detranzycję prawną. To ona po konsultacji z moim byłym lekarzem powiedziała, że wszystkich oszczędzi ponowna tranzycja, co jest absurdem, bo grupy wsparcia mają charakter wspierający tą fałszywą tożsamość. One nie próbują szukać przyczyn. Musisz być szanowany, szanowana za, za to, za kogo się uważasz. Jeżeli ktoś tego nie szanuje, no to to jest skandal, to jest transfobia i tak dalej. Zaczęłam szukać na własną rękę specjalistów, którzy by mi pomogli w, w prawnej detranzycji. Udało mi się znaleźć takich ludzi. To jest niesamowite, jak bardzo pomocnych ludzi udało mi się znaleźć. I to wśród osób, które są uważane za nietolerancyjne, okrutne i, i niepomocne. Właśnie to one mi pomogły. Dziękuję. Ja mam nadzieję, że to pomoże i przynajmniej jednej osobie, bo warto jest zajrzeć w tą przeszłość, albo tą bliską, albo tą dalszą. Co się stało? Dlaczego nie chcesz swojej płci? Dlaczego ty jej nie akceptujesz? To jest klucz do rozwiązania problemu.